Cześć, nazywam się Norbert i witam Was na kanale Eksperymentalnie. W dzisiejszym odcinku pobawimy się troszkę kamerką do slowmo. Na pierwszy ogień chciałbym nagrać zwykłą zapalniczkę, gdyż widziałem takie ujęcia w slowmo i wyglądają bardzo widowiskowo. Jednak bez sensu byłoby nagrywać dokładnie to samo, co już widziałem, dlatego moja zapalniczka będzie delikatnie zmodyfikowana. Oczywiście nie pokażę Wam, jak dokonałem tej modyfikacji, gdyż pod żadnym pozorem nie powinniście powtarzać tego eksperymentu. Zresztą po to ja go nagrywam, żebyście Wy tego nie musieli testować i dodatkowo jeszcze wszystko Wam nagram w kozackim slowmo. No to zabieram się za eksperyment. A zostając jeszcze w temacie zapalniczek, kolejny eksperyment, który nagramy, będzie nie mniej widowiskowy w slowmo niż ten poprzedni, gdyż zobaczymy, jak wybucha kamień od zapalniczki. I tak jak poprzednio, nie pokażę Wam, jak dokładnie to zrobiłem, gdyż pod żadnym pozorem nie powinniście powtarzać tego eksperymentu.
Eksperyment ten wyszedł na tyle ciekawie, że na pewno jeszcze do niego wrócimy przy nagraniach na zewnątrz i zrobimy wersję XXL.
A na koniec chciałbym nagrać coś, co zobaczyłem niedawno na pewnym filmiku z ujęciami slowmo i wyglądało to na tyle kozacko, że aż ciężko mi uwierzyć, że było prawdziwe. Na szczęście do odtworzenia tego eksperymentu potrzebna będzie tylko kamerka slowmo oraz zwykły balon. Okazuje się, że balon wypełniony wodą podczas uderzenia zachowuje się w bardzo ciekawy sposób. Jednak ten efekt widać dopiero w slowmo, więc bez zbędnego przedłużania zabieram się za eksperyment i zobaczymy, czy będzie to na tyle widowiskowe, jak na filmiku, które widziałem.
Z racji na miejsce, w którym nagrywaliśmy, musiałem się mocno powstrzymywać z siłą uderzenia, tak aby mieć pewność, że balon nie pęknie. Dlatego do tego eksperymentu też wrócimy przy nagraniach na zewnątrz.
Ok, to w dzisiejszym odcinku na tyle. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie jakąś łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, który już za tydzień. Na razie.